Europejski rozmiar to to nie jest. Vlog motocyklowy, a to jest obieranie marchewy. I dzisiaj gotujemy eliksir kolagenowy. No dobrze, no. <laughs> Zróbmy to. Cześć, witajcie. Czy to jest nadal motocyklowy vlog? No mam taką nadzieję. Sytuacja jest jaka jest, słuchajcie, no. Jakąś alternatywę znaleźć tutaj musiałam. No więc co, witam się z wami z mojej kuchni, no. Malutka, bo malutka, ale, ale jest. Tutaj proszę, koleżanka. <laughs> W takim ustrojeniu dzisiaj. Na galowo. No i co no? Nóżka się, nóżka się powoli goi, jest, wiecie, no coraz lepiej tak naprawdę. Także mam nadzieję, że to wszystko idzie ku dobremu. Ale żeby nie być gołosłownym, oczywiście trzeba temu pomóc. I dzisiaj gotujemy eliksir kolagenowy. <laughs> I mam, słuchajcie, świetne składniki. Mam świetne składniki, zaraz wam wszystko pokażę, co i jak. Proszę bardzo, tu już garnek przygotowałam. Największy, jaki miałam. I no i będziemy działać. Proszę bardzo, tu są zwłoki numer jeden. <laughs> To jest skórka z farmy, słuchajcie, którą dostałam w prezencie. E, także bardzo dziękuję za wsparcie. I kontrowersyjny składnik naszego wywaru. Proszę bardzo, kurze nóżki. Ja to wszystko ładnie wymoczyłam, kurze nóżki też wyczyściłam porządnie i zasoliłam je na dobrą godzinkę, żeby się odmoczyły. No i co no? Będę to pakować teraz do gara. Jestem ciekawa, czy mi się to wszystko zmieści. Ale chyba tak. <laughs> Tak to wygląda. No, wody nie użyłam za dużo. Tak tylko, żeby wszystko przykryć. No bo co? Jak to w życiu? Nie chodzi o ilość, <laughs> tylko jakość. Akurat w tym przypadku na pewno. No, chodzi mi o to, żeby po prostu ten wywar, ten rosołek, który tutaj powstanie, no był bardzo skoncentrowany. Kurze nóżki mają bardzo, bardzo dużo kolagenu, także wyciśniemy z tego, co się da. <laughs> No dobra, no. Grapa w ruch. <laughs> I na małym ogniu będziemy to teraz chwilę gotować. I co? Przygotujemy warzywka i sobie pogadamy trochę, no. <laughs> Proszę, jakie marchewy. Elegancka, co? Wszystko, słuchajcie, z mojego ogródka. Marchewy trzeba obrać. To jest niezła, co? No. Europejski rozmiar to to nie jest. <laughs> O, jest moja obieraczka ulubiona. No i co wiecie, tak sobie pomyślałam po prostu, że, że skoro mam składniki, możliwość, to sobie przygotuję taki rosołek właśnie. Z tego co wyczytałam, no to wiecie, on fajnie wpływa na regenerację stawów, mięśni. No ale nie tylko. Natkę od marchewki dostanie mój Henio, czyli króliś nasz kochany. Tego jeszcze nie było, nie wiem, vlog motocyklowy, a tu jest obieranie marchewy. <laughs> W sumie wiecie, no co? Marchewy z tłumika też strzelają, nie? <laughs> Mi się jeszcze chyba nigdy nie udało, ale co tam. Wszystko przede mną, no nie? Mam nadzieję chwilowe. I tak chwilowe naprawdę, bo nie wiem, no ja nie mogę usiedzieć w miejscu. Teraz za tydzień, no ponad tydzień, jakieś tam dziesięć dni. Nie dziesięć dni. No dwudziestego pierwszego w każdym bądź razie września. Idę na zdjęcie szwów i kontrolę, już jestem zarejestrowana. No, mam nadzieję, że do tego czasu ta rana, słuchajcie, ona się ładnie zagoi i, i będę mogła troszeczkę więcej czynności wykonywać, troszeczkę więcej się, no, poruszać po prostu, nie? Na pewno mam ochotę zajrzeć już do mojego garażu, do mojej niuni, iść tam ją pogłaskać. Powiem wam, że ja nie wiem, ale ja się czuję, jakbym po prostu coś straciła w życiu, no. A tak naprawdę, no przecież ona tam stoi w garażu, czeka na mnie grzecznie, studzi się. <laughs> No, ale jak tak sobie o niej pomyślę, to no łezka się wokół kręci. No, porek jest piękny, ja go przekroiłam tak tutaj na pół wzdłuż, bo porek, wiecie, jak, jak rośnie, to po prostu zbiera mu się tutaj w środku piasek troszeczkę. No, a tak elegancko się tutaj ładnie wszystko wypłukało, także jest czyściutki. Oberwałam troszeczkę te e, liście z góry. I taki cały dodam tutaj do, do wywaru. No, tutaj jest selerek. Ja go tu jeszcze troszeczkę opracuję. O, ja go przekroję tylko na pół. Marchewki też tylko wzdłuż na pół. O. No dobrze, tak to wygląda. Tutaj dałam jeszcze kilka listków od selera, znaci. Resztę sobie elegancko zamrożę, będę miała na zimę jako dodatek do zupki. Także całkiem fajnie. No, tu mam, zobaczcie, jaki piękny koszyczek z warzywkami z mojej działeczki. I są, są i pomidorki, cukinia połówka, bo wczoraj na kolację coś tam poszło, papryczki elegancko. No, także fajnie. A tutaj mam, proszę bardzo. <laughs> To jest melon z mojej działeczki. On wygląda fajnie, jest no taki dosyć mięciutki. On jest troszeczkę zielony, ale ja myślę, że on już jest dojrzały do jedzenia. Także myślę, że z Aleksem zrobimy próbę. Jak to wyszło.
No dobrze, no rosołek się już troszeczkę pogotował. Znaczy wywar sam, więc czas, żeby dodać warzywka. Tak to wygląda na sam koniec, całkiem przyzwoicie, co nie? Ja tutaj dodam jeszcze troszeczkę wody, bo no ona i tak mi wyparuje, a te warzywka jednak troszeczkę pływać muszą. O, myślę, że tak będzie w porządku. Myślę, że jakieś przyprawy by się przydały. Tylko jakie? Co ja tutaj mam? Kawa nie, o, damy listek laurowy, ziele. Dobra, może być. O, i pieprz ziarnisty. Tutaj mam z trzy listki laurowe. O, i kuleczki. Mam ziele angielskie właśnie i ten pieprz. Pieprzu troszeczkę więcej, on i tak opada na dno. A potem będę to i tak wszystko odcedzać. Także niech to się teraz tutaj ładnie, no, pyrkoli. <laughs> Także zobaczymy się na pewno później na degustacji. Ja idę odpoczywać. To co? Do zobaczenia za chwilę. A dla mnie to będzie pewnie kilka godzinek odpoczynku. Aktualizacja, słuchajcie, po czterech godzinach około. No ja bym chciała, żeby on jeszcze tak dobrą godzinkę tam się pogotował, ale no ja już jestem taka głodna, że nie wytrzymam. Ekstra. Pięknie powolutku się gotuje, super wygląda. Ja sobie nakładam, słuchajcie, i zajadam już. No tu u góry jest dużo tłuszczyku. Rosołek wyszedł taki troszkę mętny. A, ale to pewnie przez ten, przez te kurze nóżki. No zobaczymy. No dobra, i co jeszcze? O, jakąś marchewę trzeba zasadzić. <laughs> Tak to wygląda na koniec. Ja sobie tutaj jeszcze wkroiłam taką lekko pikantną papryczkę z mojego ogrodu. Jest pokrojona marcheweczka i kawałek selerka. Trochę dużo mi tego wyszło, ale no jest już trzynasta. Ja nie jadłam śniadanka, także zjem to na pewno ze smakiem. A wiecie, zupka jak to zupka. To jest takie przeleć mnie. <laughs> Nasyci tylko na chwilkę, a potem człowiek dalej jest głodny. No, także ja sobie to tutaj zszamam. Ekstra. No, podoba mi się. No dobrze, test smaku.
Żeby sobie tylko gęby nie poparzyć. No. Mhm. Rewelacja. Słuchajcie, czuć, że to jest takie aż klejące się. Aż mi się buzia będzie kleić po tym na pewno. Ojeju, jakie dobre. Dobrze, teraz test z warzywkami. Mhm. Mhm. <laughs> Pychotka. Słuchajcie, polecam. <laughs> No dobrze, no. To tyle na dzisiaj. <laughs> Rosołek i wywar kolagenowy przygotowany. Także ja go sobie na pewno teraz, wiecie, no przecedzę ładnie. On sobie troszeczkę odstoi. Zawekuję go w słoiczkach, włożę do lodówki i codziennie sobie pewnie taki słoiczek będę wypijać. Zobaczymy zresztą. Bardzo Wam dziękuję za wsparcie. No i tyle. Ja... Oj! Oj, powoli. <laughs> Żegnamy się z Wami. Ja i moja koleżanka. Proszę bardzo. Dobrze. Ja wracam do jedzonka, bo jestem mega, mega głodna. I co? Widzimy się w komentarzach. Na razie, cześć!